Dzień dobry serdecznie, pora na kolejne cotygodniowe podsumowanie piłkarskiego weekendu i dzisiaj, jak już widzicie, porozmawiamy sobie o Mourinho, bo jego Roma przegrywa w meczu, no chyba tego roku na pewno, chociaż mamy dopiero dziesiątego stycznia, więc miam, mam nadzieję, że coś ten mecz przebije, ale póki co Roma-Juventus meczem numer jeden na pewno. Porozmawiamy sobie o Cannavaro, który spotkał się z prezesem Kuleszą. Wspomnimy o Arsenalu, który odpadł z F A Cup i powiemy sobie o tym, że Luuk de Jong ma coraz więcej fanów wśród kibiców Barcelony i pojawiają się pomysły, że on w zasadzie powinien zostać, więc to będą te odcinki. Poza tym oczywiście wszystko w kategoriach, które już dobrze znacie i lubicie, także nie przedłużając, jedziemy z tematem.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
A ja tylko przypomnę, że wszystkich pełnoletnich widzów zainteresowanych tematyką obstawiania odsyłam do swojego reflinka, do sponsora kanału, do rejestracji i również do darmowej dyszki w bonusie dla nowych kont. I oczywiście fanów piłkarskich gier planszowych odsyłam do zakupu naszej gry KickCards. Cały czas dostępna jest ona w sprzedaży i dziękuję Wam pięknie za wszystkie zamówienia w dalszym ciągu. Niedługo odcinki z KickCards regularnie na kanale na pewno będą się pojawiały, ale przejdźmy do tego, co się działo w ten piłkarski weekend. Jeśli chodzi o niszczycieli kuponu, no to zdecydowanym niszczycielem tego weekendu był Bayern Monachium, który grał u siebie z Borussią Mönchengladbach i uwaga, przegrał, choć prowadził jeden do zera po bramce oczywiście Roberta Lewandowskiego, to już do przerwy przegrywał dwa do jednego i ostatecznie takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Czy jest to niespodzianka? Zdecydowanie to dopiero drugie zwycięstwo Borussii Mönchengladbach w tym sezonie na wyjeździe, a Bayern Monachium dopiero drugi raz w tym sezonie u siebie przegrał, więc niewiele osób spodziewało się takiego obrotu spraw. Oczywiście absencje w Bayernie poniekąd to usprawiedliwiają, ale no nie możemy się czarować. Jest to niszczyciel kuponu zdecydowanie. Drugim niszczycielem kuponów i tutaj dziękuję Wam za podesłanie tego na Discordzie, bo sam niespecjalnie śledzę ligę portugalską, choć niedługo odnośnie Portugalii będą się pojawiały pewne informacje, ale dużo nie spoiluję póki co. Chodzi o porażkę Sportingu na wyjeździe z Santa Clarą i teraz tak, Santa Clara rzeczywiście widzę, że radzi sobie bardzo dobrze póki co, to jest dopiero początek sezonu. U siebie ma cztery zwycięstwa, dwa remisy, trzy porażki, ale do tej pory Sporting na wyjeździe no nie przegrywał, a wygrał jeszcze w grudniu, na początku grudnia na wyjeździe z Benficą trzy do jednego chociażby, więc no można uznać to na pewno za niespodziankę. Winien Wam jestem też rozliczenie mojego kuponu, na to nie stawiajcie, czyli trzy typy, które wybrałem. Postawiłem na Juventus z Neapolem, mówiąc, że Napo-, Neapol zdziesiątkowany absencjami, bez ławki, no Juventus musi wygrać.
Okazało się, że nie musiał. Więc Lipsk wygrał, Real Madryt wygrał, ale Juventus zepsuł mi sprawę i tak jak mówiłem, na to nie stawiajcie. Dawajcie znać, co wam zepsuło kupony, jakieś pewniaczki albo niepewniaczki, co było blisko, to piszcie w komentarzu. Jeżeli chodzi o Polaków na plus, no to musimy tutaj troszeczkę poszaleć. Damy sobie trzech Polaków na plus, nie daję żadnego minusa, bo takowego nie znalazłem. Na plus idzie Przemek Frankowski, który w jedenastce jesieni ligę wybieranej przez kibiców no został wybrany. Właśnie, piękna konstrukcja zdania, ale Przemysław Frankowski głosami fanów znalazł się w ich jedenastce jesieni. To jest naprawdę duże wyróżnienie. Cieszyliśmy się z Szymańskiego w jedenastce roku w Rosji, teraz możemy się cieszyć w jedenastce jesieni. To jest zasłużona, moim zdaniem zasłużona, proszę pana, nominacja, więc cieszymy się, bo Przemysław Frankowski w formie jest reprezentacji Polski bardzo, ale to bardzo potrzebny. Na plus oczywiście musi być też Kuba Moder. Uwaga, jaka jest historia? Sytuacja w Pucharze Anglii wyglądała następująco. West Brom prowadził od czterdziestej siódmej minuty po bramce Robinsona. Moder ten mecz zaczął na ławce rezerwowych. Wszedł w siedemdziesiątej szóstej minucie i pięć minut później w osiemdziesiątej pierwszej doprowadził do wyrównania. Bardzo ważna bramka, chwilę po wejściu, dała dogrywkę drużynie z Brighton i uwaga, Moder dokłada do tego asystę w dziewięćdziesiątej ósmej, dzięki czemu Brighton awansuje dalej właśnie po dogrywce w F A Cup, czyli świetne wejście Jakuba Modera, musi tutaj być oczywiście plus. I trzeci plus dla Polaka to jest Wojciech Szczęsny, który ratuje Juventusowi trzy punkty w meczu z Romą, ale o tym meczu powiemy sobie trochę później, więc na razie się rozwodził nie będę. Zaspoiluję tylko, że sam Szczęsny powiedział, że obronił tego karnego, choć zrobił wszystko, żeby go nie obronić, ale to wam wyjaśnię później. Beka tego weekendu. No mamy tutaj tak. Po pierwsze mamy e, Musiałę, który grał e, w koszulce z nazwiskiem Tolisso, ale ze swoim numerem i rozegrał tak cały mecz i w zasadzie nikt się o to nie przyczepił, nikt się w zasadzie nie zorientował. Kuriozalna sytuacja, wydaje mi się, w klubie tak wielkim jak Bayern, że dochodzi do takich sytuacji, ale okazuje się, że no, ludzkie błędy zdarzają się wszędzie, w każdej lidze i nie tylko w Ekstraklasie, więc tak jest. Jeżeli chodzi o bekę, ruszyła, ruszył Puchar Narodów Afryki. Najprawdopodobniej w fazę pucharową będę sobie śledził i oglądał tej, tej wstępnej fazy, specjalnie nie śledzę, ale jak zobaczyłem pierwsze minuty meczu otwarcia, e, pierwsza żółta kartka, jaka została pokazana w Pucharze Narodów Afryki, to było tak ewidentne czerwo. Typ wjechał gościowi wślizgiem, jedna noga na ziemi, druga na wysokości uda, to po prostu cyrk. No i wiecie, i za to, za to dostał żółtą kartkę, więc już na dzień dobry było wow!
Możemy spodziewać się w Pucharze Narodów Afryki wiele emocji. Wiemy, że to jest specyficzny turniej i wow, to pierwsze wejście to był taki sygnał, będzie dobrze. Trzecia beka tego weekendu to zdjęcie Ardy Turana, który po kilku miesiącach absencji wrócił do gry w Galatasaray. I jest go więcej, jest go więcej niż mogłoby się wydawać. Arda Turan, jak widzicie na zdjęciu, rośnie w oczach. Rośnie w oczach, jak ciasto na drożdżowe. Coś niesamowitego. Ach, żal, że nie ma go już w Barcelonie, bo pasowałby do niektórych koncepcji jeszcze pozostawionych przez Bartomeu na pewno wspaniale. Ale dobra, nie ma co się śmiać, na poważnie. Mecz tego weekendu to jest po prostu coś niesamowitego. Roma podejmowała Juventus i do przerwy jeden jeden dały sobie drużyny po ciosie, po ciosie. Roma była chyba, no na pewno była lepszą drużyną do przerwy. Abraham w pierwszych minutach miał dwie okazje z główki, raz trafił Szczęsnego, drugi raz już do bramki. Odpowiedział Dybala ładnym, precyzyjnym strzałem sprzed pola karnego, ale trzeba przyznać, że więcej z gry miała Roma. jeden jeden do przerwy, jasne. Po przerwie uuu, Roma strzela dwie bramki, z czego jeden Pellegrini z wolnego ładuje takie piękne okienko, no że Szczęsny był bez szans kompletnie. Śliczna bramka Pellegriniego, ale nie jest to bramka tego weekendu, bo to już wam zaspoiluję. Bramką tego weekendu jest zdecydowanie trafienie Atletico z połowy boiska. Angel Correa przejął piłkę, yy, źle podawał Parejo w poprzek boiska, przejął ją i bez kolejnego kontaktu uderzył bezpośrednio z połowy. Ale nieważne, wracając do meczu Romy z Juventusem. Roma prowadzi trzy jeden. Kontroluje grę, do siedemdziesiątej minuty tak naprawdę jest drużyną zdecydowanie lepszą. I w momencie, kiedy tracą bramkę na trzy do dwóch, wszystko zaczyna się sypać. Za chwilkę jest trzy do trzech, za chwilę tracą, w ciągu kilku minut dosłownie tracą prowadzenie. W całym meczu ogólnie ze statystyk sześć żółtych kartek, bardzo dużo dobrych sytuacji strzeleckich. Czerwona, czerwona kartka to też jest ważne w kontekście wyniku, ale to co, jeżeli wam się wydaje, że to już był szczyt emocji, no to jesteście w błędzie, bo oto pada czerwona kartka za zagranie ręką Matthijs de Ligt. No, rzut karny, wszystko, wszystko pięknie, wszystko układa się pod to, żeby Roma strzeliła bramkę kontaktową, znaczy przepraszam, na cztery do czterech, wyrównującą. I Wojciech Szczęsny, jak powiedziałem, powiedział, zrobił wszystko, co mógł, żeby nie obronić karnego. Lorenzo Pellegrini ma dwa sposoby podobno wykonywania rzutów karnych. Raz po prostu szybki nabieg, a drugi to tak, że się zatrzymuje, zwalnia tempo w trakcie i Szczęsny nastawił się na to, że to będzie szybki nabieg, zrobił za szybko zmyłkę Już tak naprawdę był na kolanie, kiedy Lorenzo Pellegrini jeszcze uderzał. Gdyby Pellegrini miał trochę więcej oleju w głowie albo przytomności umysłu, widziałby, gdzie leży Szczęsny, posłałby piłkę w drugą stronę, on kopnął bezpośrednio w niego, co nie umniejsza roli Szczęsnego. Obroniony ten rzut karny, a jeszcze później też pięknie wyłuskana piłka spod nóg Abrahama, także właśnie był czas, że sporo było narzekania na Szczęsnego, że nie wybrania meczów Romie, no to teraz majstersztyk. Co za mecz w ogóle, polecam, jeżeli nie obejrzeliście, są jeszcze powtórki, latają, zdecydowanie to był fantastyczny roller coaster. A my przejdźmy do szybkich strzałów, czyli kilku szybkich tematów przed tematem głównym. Pierwszym z nich jest właśnie Jose Mourinho, gdzie w kolejnym klubie tak naprawdę on jest trenerem poprawnym, ale nie jest już tym cudotwórcą i geniuszem, którym był z poprzednich lat swojej kariery. To jest oczywiście moja opinia, ale jak popatrzymy sobie na jego wyniki, które odnosił wcześniej w karierze, Chelsea, Real, mimo wszystko, Porto oczywiście. I jak zestawimy sobie to z ostatnimi jego przygodami trenerskimi, to szału nie ma. On po tym meczu udzielił mocnego wywiadu, mówiąc, że po pierwsze jego zmiennik zrobił, zmiennik, przepraszam, Afena Giana robił, cytuję, wszystko nie tak jak trzeba, że psychicznie ta drużyna ma duży problem, że gdy są w dupie, to muszą znaleźć w sobie charakter, oni nie są w stanie. Osoby w szatni są za miłe, za słabe. Mocno pocisnął swoją drużynę. Oczywiście chcę na pewno wywołać tym samym pozytywny wstrząs, ale fakt jest taki, że no coś z tym Mourinho, no nie wiem. Dla mnie to już, to już nie jest ten sam trener, który był cudotwórcą i można się było zachwycać jego, jego pracą. Ale jeżeli wy macie inne zdanie, dawajcie znać. Kolejny szybki strzał to Fabio Cannavaro, który przyleciał do Polski i spotkał się z prezesem Kuleszą. Rozmowa była dotycząca ewentualnej pracy. Chwilę później we wszystkich włoskich mediach masa artykułów o Cannavaro, ile miałby zarabiać, że ponoć dwa miliony netto rocznie, czyli bardzo dużo, zwłaszcza patrząc na jego dotychczasowe osiągnięcia trenerskie. I wydaje się, że to trochę była taka szopka w dwie strony. Po pierwsze, Cannavaro przypomniał o sobie we Włoszech, że istnieje, halo, jestem, wiecie, rozchwytywany i tak dalej. Z drugiej strony P Z P N pokazał, że aktywnie pracuje, że to do nich przeleciał Cannavaro, nie oni się musieli płaszczyć, więc też super ruch, wydaje mi się, ze strony P R-owej, ale mam nadzieję, że to jest tylko i wyłącznie taki właśnie teatrzyk dla obu stron, bo mnie Fabio Cannavaro, no po prostu, już o tym mówiłem w poprzednim odcinku, kompletnie nie przekonuje. Pojawiła się dodatkowo ostatnia opcja, na przykład Bilicia, który przekonuje mnie o wiele bardziej zdecydowanie, no ale Cannavaro nie. Odpadł też już Marek Papszun, oficjalnie przedłużył kontrakt z Rakowem, wydaje mi się, że świetna decyzja dla niego.
Także tak. I ostatni szybki strzał. Arsenal odpada z F A Cup z Nottingham Forest. Odpada po fatalnym meczu, nie oddali celnego strzału na bramkę. Jasne, było tam parę absencji, ale wydaje się, że i taktycznie, i mentalnie podeszli do tego meczu no po prostu fatalnie. Z- Zlekceważyli rywala, chce się, chciałoby się powiedzieć, ale ja powtarzam, nawet pomimo tego, że F A Cup to jest najważniejszy puchar krajowy, wydaje się najbardziej znany ze wszystkich, wielka tradycja, wiele lat funkcjonuje, to mimo wszystko fani Arsenalu na sto procent wolą, żeby drużyna skupiła się na walce o top cztery. Jasne, z takim Nottingham wypadałoby wygrać nawet z osłabieniem, a już przynajmniej pokazać lepszą mentalność w meczu, ale nie wydaje mi się, żeby była jakaś duża rozpacz po tym spotkaniu ze strony fanów kanonierów. Jeżeli jesteście kibicami Arsenalu, dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. Czy to przypadkiem nie pomoże właśnie Arsenalowi w tym utrzymaniu pozycji w Premier League. Ciekaw jestem waszych opinii. A my kończymy tematem odcinka, czyli Luuk de Jong. Już po tym, jak wszedł w nowy rok, w zupełnie innej odsłonie, pojawiają się głosy, że świetny profesjonalista i tak dalej i powinien zostać w drużynie. Oczywiście to, że ma profesjonalne podejście, tego nikt negował nie będzie, o tym mówi sam Xavi i co do tego w ogóle nie ma jakiejkolwiek dyskusji. Dyskutować natomiast możemy na temat tego, co on daje drużynie. Drużynie on daje to, że jest wysokim kołkiem drewnianym, bo, bo nie czarujmy się, to, że on tam próbuje czasami nożyce, nożyce zrobić czy coś, no nie czyni go to z niego ma-, maestro technicznego. To, w czym on się najlepiej odnajduje, to pojedynki powietrzne, zdecydowanie umie, umie się urwać i tak dalej, ale jeżeli chodzi o szybkość, kombinacyjną grę techniczną i tak dalej, no on do takiej gry kompletnie nie pasuje i nikt mnie nie przekona, że jest po prostu inaczej. A jeżeli jesteście w stanie, uwierzycie, to powodzenia. Oby. Obyście, obyście byli w stanie. Mnie ten gość nie przekonuje. Jedyny powód, dla którego on w ogóle dostaje szansę, to jest masakryczna sytuacja w drużynie, jeżeli chodzi o kontuzję. Ogromna ilość absencji w drużynie i tylko i wyłącznie dzięki temu on ma szansę wchodzić i pokazywać. I chwała mu i naprawdę, ja go mega szanuję za to, że on jest profesjonalny mimo całej sytuacji, że robi co w jego mocy, ale jego moc to nie jest moc na taki klub jak F C Barcelona, nawet w obecnej sytuacji. Uważam, że gdyby była opcja pozbycia się go i no też nie możemy zakładać, że ta sytuacja z kontuzjami będzie się utrzymywała długo. Wydaje mi się, że możemy analizować, że trochę się poprawi. To w, nawet z rachunku prawdopodobieństwa powinno wynikać. Trzymanie zarówno Braithwaite'a, jak i jego przy obecnym budżecie płacowym i problemach z budżetem płacowym jest moim zdaniem nielogiczne. I De Jonga pozbyłbym się, jeżeli tylko nadarzyłaby się ku temu okazja, żeby Nawet jeżeli to nie jest dużo, to mówię, w sytuacji Barcelony każdy grosz się po prostu liczy. Tym bardziej, że mówię, zaraz będzie zarejestrowany Ferran Torres, może Depay po powrocie zacznie, zacznie grać nieco lepiej, wróci Braithwaite, wrócą inni zawodnicy i naprawdę i ten Luuk de Jong będzie wtedy jedynie takim gościem, który siedzi na ławce, w końcówce, nie wiem, trzeba wygrywać, dobra Luuk, wchodzisz, będziemy ładowali wrzuty na twój łeb. Mnie taka rola, taki zawodnik w Barcelonie po prostu nie przekonuje, nie zmieniam w tym kontekście zdania, ale mówię, mega szacunek za to, że on się stara, że próbuje, robi wszystko, co w jego mocy. To jest bardzo profesjonalne i to mnie się po prostu podoba. Ciekaw jestem waszej opinii w całym tym temacie. Ogólnie ta praca Alemaniego, jeżeli chodzi o próbę poukładania tych klocków w Barcelonie, to jest coś niesamowitego. Było mówione już o tym, zanim on przyszedł do Barcelony, że może dokonać naprawdę dobrych rzeczy w klubie i widząc, jaki burdel zastał, jego działania mają ogromny sens. Już to pozbycie się Coutinho na wypożyczenie, gdzie też brawa dla Coutinho, zrzekł się części, części pieniędzy, które by mu musiała wypłacać Barcelona. Szereg ruchów, które dają powiew takiego optymizmu, że może jeszcze będzie naprawdę fajnie, szybciej niż za te pięć lat, jak zakładałem. To, to, to wszystko są rzeczy pozytywne. Dawajcie znać, co wy sądzicie i w temacie odcinka, i we wszystkich innych tematach. Przypominam o linku do sponsora kanału i do e, mojego sklepu. Wszystko macie w opisie. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w komentarzach. A, a na Instagramie moim znajdziecie dzisiaj trochę stories odnośnie niespodzianki, która w styczniu zadebiutuje. Trzymajcie się, pa pa.